Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Jak tam, Kamil, dłuży ci się ten pobyt, czy z przyjemnością tutaj czerpiesz słoneczko i kilka dni wolnego na przemyślenia różne wykorzystujesz?
Szczerze powiem, że nie dłuży mi się, bo no, też wiem, po co tutaj jestem. Z drugiej strony no, mamy też zajęte dni, bo oprócz treningów no, można korzystać też ze słońca, tak jak powiedziałeś, z okoliczności przyrody, a po drugie no też z różnych innych atrakcji, jakie między innymi dostarczył nam Piotrek, czyli wczorajsza ceremonia.
No właśnie, żywo, żywo reagowałeś na to wszystko, co się dzieje. Piotrek powiedział, to jest medal nas wszystkich. Kiedyś Dawid, kiedyś Kamil poszalał. To jest tak faktycznie, że kiedy to złoto, medal wpada do teamu, to jest to takie paliwo?
A czy no przede wszystkim ja uważam, że to jest medal Piotrka i on sam sobie go wypracował, sam sobie go wywalczył i to jest jakby jego nagroda i tylko i wyłącznie jego nagroda za jego poświęcenie, serce i trudy włożone w to, żeby dojść gdzie teraz jest. Natomiast no oczywiście to jest taki wyznacznik dla nas wszystkich, dla całego zespołu, gdzie każdy z nas mógłby być, jeżeli tylko wszystko się dla niego dobrze poukłada i jeżeli odpowiednio no, dobrze przepracuje, czy zrobi to, co powinien zrobić.
Pobyt samemu ze sobą, to właśnie tego potrzebowałeś po sobocie?
Trochę tak, no każdy potrzebuje chwilę oddechu, chwilę odpoczynku, zwłaszcza po takim konkursie, gdzie no chciałby, żeby wszystko się dobrze potoczyło, a nic się dobrze nie potoczyło, ale z drugiej strony no to też nie jest pierwszy taki, nie są pierwsze takie zawody, które przeżyłem i na pewno nie ostatnie, także podchodzę do tego już z większym dystansem. Swoje przetrawiłem, emocje już opadły, także jestem gotowy do dalszej pracy.
Chciałbyś już jak najszybciej być na tej dużej skoczni, czy jeszcze trochę pomyśleć, pokombinować gdzieś tak w spokoju?
Wolę już nie myśleć i nie kombinować, po prostu chcę skakać.
No właśnie, pamiętam naszą rozmowę bodajże z Kuusamo z początku sezonu. Wtedy mówiłem, że tak naprawdę na każdym kroku są opinie, Kamil już nie musi, Kamil tylko może, ale ty powiedziałeś mi, że najgorszy jest ten potworek, którego nosi się w sobie, który zawsze mówi, że potrafisz lepiej, chce się więcej. Ważne, żeby go wyprowadzić i zostawić w lesie na kilka dni, tego potworka.
Nie, uważam, że ambicje są potrzebne. Uważam, że bez odpowiednich ambicji, bez odpowiedniej motywacji i chęci po prostu zdobywania jeszcze więcej, chęci samorozwoju, no nic się tutaj dobrego nie zrobi. A dlatego jeśli chcesz być coraz lepszym, no musisz mieć ku temu motyw, musisz mieć coś, co cię będzie napędzać. Ja w dalszym ciągu uważam, że mogę się rozwinąć, mogę skakać jeszcze lepiej i chcę to robić, dlatego zawsze będę chciał to robić najlepiej, jak tylko potrafię. Zawsze będę chciał być najlepszy. No i co mogę więcej powiedzieć? Wiem, że nie zawsze to jest dla mnie dobre, ale z drugiej strony tak już jest, taki jestem.
Kamil, na dużej skoczni tutaj wygrywałeś, byłeś na podium. To jest jeden z takich twoich ulubionych obiektów, dobrze tobie znanych?
Może nie jest jednym z moich ulubionych obiektów, ale jest to skocznia, na której no, lubię skakać. Jeżeli jestem w dobrej dyspozycji, to ten obiekt jest naprawdę super. A wiadomo, że jeżeli jestem w złej dyspozycji, to żaden obiekt nie jest dla mnie miły ani przyjemny. Ale uważam, że mam teraz wszystko, co jest potrzebne do tego, żeby oddawać tutaj dobre skoki. No i przede wszystkim na tym się będę koncentrował.
Trener Dolezal powiedział, że już macie pomysły, co ty masz zrobić na tej skoczni. Zdradzisz troszeczkę, jak ten plan wygląda?
No właśnie, bo my łatwo popadamy w takie wyolbrzymianie, że tragedia, porażki, nie wiadomo co się dzieje, ale to cały czas są okolice czołowej dwudziestki Mistrzostw Świata, Pucharu Świata i to ważne, że ten sezon pokazał, że naprawdę niewiele czasami brakuje, że to jest jedno kliknięcie i to może zatrybić?
Właśnie cały sęk polega w tym, że to jest cały czas w okolicach pierwszej szóstki, a bardzo często w okolicach pierwszej trójki czy w okolicach wygranej. A rzadko zdarza mi się być w trzeciej dziesiątce. To są sporadyczne i uważam, że to są tylko i wyłącznie błędy przy pracy. A dlatego mam świadomość swojego potencjału, jakim dysponuję i mam też świadomość tego, że jeżeli skoncentruję się na tym, na czym powinienem się skoncentrować, jeżeli zrobię to, co do mnie należy, jeżeli oddam dwa naprawdę dobre skoki w konkursie, to jestem w stanie zrobić naprawdę dobrze <laughs> wszystko i być zadowolony nie tylko z pracy, ale i z efektów tej pracy.
A skąd się bierze taka sinusoida? Bo tak właśnie gdzieś się pojawiają te 15, 20 miejsca, potem nagle wskakujesz na podium. To są emocje, to są błędy techniczne, to...
Nie wiem, musicie się ekspertów zapytać. Ja nie jestem ekspertem w tej dziedzinie.
Taki przyjazd Piotrka po takim konkursie, kiedy w głowie różne myśli, to mimo wszystko chyba potrzebny też dla całego teamu, żeby zająć te głowy czymś takim, bo takie obrazki to jest niesamowite i to napędza pewnie.
No przede wszystkim dla tego, który wygrywa, to poczucie takiej jedności i takiej wspólnej radości, to co powinniśmy wszyscy właśnie sobie okazywać. Przede wszystkim wzajemny szacunek, ale też no właśnie radość. Jesteśmy wspólnie przeżywamy wszystkie emocje, trudy i radości. No i chcemy się tym dzielić. Nie mamy okazji dzielić tego teraz z kibicami, dlatego tym bardziej powinniśmy się dzielić między sobą.
Kamil, cieszysz się, że ten sezon już się właściwie kończy, czy masz w sobie chęci i siłę, gdyby można było skakać dłużej?
Mam w sobie siłę i chęci, żeby dalej to robić, żeby dalej dobrze skakać, żeby dalej się rozwijać. Cieszę się na myśl, mam na dzisiaj zapadnie decyzja co do Planicy, ile tych konkursów będzie, ale szczerze powiem, że tak, tęsknię za Planicą. Chciałbym sobie dobrze polatać i zrobię wszystko, żeby być w Planicy w dobrej dyspozycji.
No, Kamil, ty zazwyczaj po konkursach spotykałeś się ze swoim fanklubem, oni dodawali ci takiej energii. To jest coś, czego też może trochę brakować ci po konkursach tego typu, ale też po sukcesach.
No, na pewno brakuje wszystkim nam, sportowcom, kibiców, brakuje tej energii, którą możemy od nich czerpać. Tęsknimy za wami, ci, którzy nas oglądacie, wspieracie i kibicujecie. Natomiast no, jest to sytuacja, do której no, może nie do końca się dostosowaliśmy, ale akceptujemy ją taka, jaka jest. Też staramy się czerpać tą energię, którą nam przesyłacie. Wiemy, dostajemy, zresztą ja też dostaję mnóstwo wiadomości na mediach społecznościowych, że no to wsparcie dalej mamy, że kibice w nas wierzą, że dalej nam kibicują i to jest super i za to bardzo dziękuję. Dlatego no w tej chwili ważne jest, żebyśmy po prostu czerpali energię z tego, z czego możemy czerpać, czyli chociażby nawet z takiej pogody, jaka dzisiaj jest.
Rozumiem, że malinowy kombinezon i narty Wojciecha Fortuny już gotowe.
Tak, jeszcze buty od Adama Małysza pożyczę, albo wąsy sobie dokleję. <laughs>
Kamila, co jest takiego najtrudniejszego tutaj na tych mistrzostwach?
Nie wiem.
A czy to właśnie, no bo to są takie pierwsze mistrzostwa, no była Planica, ale w narciarstwie klasycznym, kiedy no w innej zupełnie rzeczywistości żyjemy, to wam przeszkadza?
Nie, absolutnie. Nie mam z tym w ogóle problemu. Oczywiście no nie jest to sytuacja, w której chciałbym się znaleźć, w której chcielibyśmy się wcześniej znaleźć. Super byłoby dzielić emocje z kibicami, tak jak chociażby jak wczoraj, a ceremonia medalowa i euforia i po prostu hymn zaśpiewany na pewno z No, kilkoma setkami kibiców, bo pewnie tylu by się ich tutaj zjechało, o ile nie więcej. Natomiast to już żyjemy w takiej rzeczywistości od dłuższego czasu i też wiemy, jak to wygląda. No, dla nas najważniejsze jest to, że mamy możliwość skakania na nartach, mamy możliwość rywalizacji i walki o medale. To jest, uważam, pozytywne i za to dziękuję organizatorom, że jednak jesteśmy tu, gdzie jesteśmy.
Masz już dość testów medycznych?
Nie jest to najprzyjemniejsza część tego wszystkiego, ale jest to część, na którą się godzimy i jeżeli dzięki temu możemy skakać i rywalizować, to jest to poświęcenie, na które jestem gotów.
Teraz wywołują już mniejsze trochę nerwy, stres, chociażby patrząc na to, co było na turnieju.
Nie, w dalszym ciągu to boli, nie jest to w ogóle przyjemne. Czasami jest to nawet bardzo nieprzyjemne, ale tak jak powiedziałem wcześniej.
Dzięki.
Dzięki.
Dzięki.